Hej, tutaj Marci. Witam Was w trzecim odcinku z gry Zaginięcie Ethana Cartera. E, tak jak możecie pamiętać, w ostatnim odcinku przeszliśmy przez dom, w którym było sporo łamigłówek. E, i teraz znajdujemy się w innym miejscu, w jakimś pokoju. E, prawdopodobnie mówiłam, że w tamtym odcinku, że na kartce było o, na tej kartce było mówione o e, produkcji alkoholu, więc prawdopodobnie tutaj jesteśmy. Przejdźmy sobie dalej. Czyli znajdujemy się w tym samym domu, na to wygląda, prawda? Tak, bo tam mamy przejście. Mhm. Z te nie, z tego tak, ja bym mogła mieć y, tą y, tapetę na, na, na komputer. Prześliczne jest. Nie wiem czemu, ale ja po prostu uwielbiam takie, takie widoki. Bardzo. Dobrze. To my przeszliśmy. Tu już karteczki nie ma. I dom stał się o wiele mniejszy. Tylko że to nie jest wyobraźnia. Więc przeszliśmy jeden dom. Zgaduję, że teraz idziemy do drugiego. Zobaczyć, co tu się stało. Możemy się jeszcze najpierw przejść tutaj. To jest to samo, co było przy, przy tamtej. Um, e, przy, przy torach. No może to po prostu będzie jakieś, nie wiem, e, do pociągów albo linie elektryczne, coś takiego. Zgaduję, że tam będziemy musieli iść później, ale najpierw chciałabym iść tu do domu. Ptaszki. Wow. Oj, widzę, że tu będzie sporo eksplorów. Mm. To czy ja chcę się zagłębiać w las, czy ja najpierw chcę iść do domu? Prawdopodobnie pójdziemy sobie do domu. Dobrze. Oj, coś, coś się ładowało. Dobrze.
Ale okej, czyli wcześniej to był...
Musisz porozmawiać ze swoim synem. Znów kręcił się obok domu Van de Griffa. Podobno znalazł jakiś tajny pokój.
Ach tak. Dobra, porozmawiam z nim.
Dobrze, czyli po prostu z, z, znowu w tamtym domu szliśmy wspomnieniami. Może to też nie, nie był Ethan, jeżeli... W dniu, kiedy to, to zdjęcie było zrobione, wujek Chad był zły, tata był smutny, mama była zła, Travis był głośny, a Gramp był cichy. Może to dalej jest Ethan? Bo Ethan mówił z wujkiem Chadem. Nie pamiętam tylko, jak on gadał ze swoim bratem. Pamię...
Coś ty zrobił najlepszego!
Nic. Znalazłem pokój, wszedłem do środka, to wszystko.
Mhm, Ethan. Dobrze, czyli prawdopodobnie po prostu jesteśmy w, w wiosce Ethana. Jeżeli dobrze wiem.
Też to czujesz, prawda? Coś, coś z domu Van de Griffa.
Czuję. Ethan naruszył spokój uśpionego. Musi ponieść karę.
O, tutaj coś... Coś Ethan sobie naskrobał. Chodźmy może tędy. Jakiś na...
Travis, daj spokój Ethanowi. Widziałem, jak na niego patrzysz.
Niczego nie rozumiesz, prawda? Nie masz pojęcia, co się dzieje.
Wszyscy coś rozumiem.
Musisz nam pomóc. Nie ma innego wyjścia. On chce Ethana.
Powariowaliście. Wszyscy powariowaliście.
Czyli mały Ethan, Ethan sobie coś przeskrobał i cała rodzina wie.
A to jest coraz gorzej. Nie przestają gadać o tym całym uśpionym.
Wiem. Nie wiem tylko, ile jest w tym prawdy.
Ciekawe, czy mówimy tutaj o czymś paranormalnym, czy po prostu o człowieku? Nie, nie wiemy w sumie. Ale rodzina wydaje się tak jakby wiedziała, o co chodzi i się tego objawiała. Dobrze, czy tu mamy pokój? Ten pokój?
To nie moja wina. Nie chciałem, żeby tak się stało.
Mhm.
Bliscy obwiniali Ethana. Czymkolwiek była istota, którą sprowadził, uznali, że zrobienie mu krzywdy będzie najlepszym sposobem na rozwiązanie problemu i ukojenie ich rozszalałych zmysłów.
O.
To, co opętało Carterów, wciąż gdzieś tu było.
Czyli mamy chyba do czynienia z jakimiś mocami paranormalnymi. Jako że no, Paul Prospero też się tym zajmuje, to troszkę się nie dziwię, ale e, myślałam, że to będzie po prostu porwanie dzieciaka. Takie najzwyklejsze, że szukamy sprawy, a Paul Prospero po prostu swoimi umiejętnościami umie dostrzec niektóre rzeczy. Czy coś tu mamy? Hmm. Spróbujmy przejść się tym, tym lasem. E, chciałabym mieć wszystko pięknie wyeksplorowane, e, żeby niczego nie przegapić. Przynajmniej powinnam iść ścieżką po prostu, ale, ale ja lubię spaczać z drogi. Przejdźmy się może tędy właśnie. Dość daleko to idzie.
Ludzie przychodzą tu z różnych powodów. Chcą się dowiedzieć czegoś o przyszłości, ale ta mnie nie interesuje. Znam ją zbyt dobrze. Wolę przeszłość. Jeśli chcesz znaleźć mój dom, najpierw musisz odpowiedzieć na pytania, które ci zadam.
O nie! Oj, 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 oj. Mhm. Dobrze, to czyli...
Czy oszukując, naprawdę krzywdzisz innych?
Czy zdrada wynika z nierówności czy niesprawiedliwości? Kto jest najważniejszy w miłości? Ty czy inni? Czy grzech rodzi się w sercu czy w umyśle?
O, wow.
Czy śmierć przynosi spokój czy cierpienie? Czyj głos słyszysz, gdy zamykasz oczy?
Hmm. Coś wygląda jak jakieś um, rytuały. Przeczytajmy. O, czyli e, wiedź, gdzie kobieta siedziała przy, e, przy rzece, przeszła do niej wiedźma i oznajmiła jej, że będzie, ta kobieta będzie miała dziecko. Ta rozpłakała się z radości, ale potem zaczęła płakać smutkiem. To ją postarzało, dopóki nie urodziła syna. Jej syn znalazł chatkę tej wiedźmy. Wiedźma powiedziała, że tak naprawdę to wszystko było kłamstwem i chłopak zniknął. Już trochę błędów porobił. Dobra, idźmy dalej.
Ethan, nie ma sensu komplikować życia sobie i innym. Spróbuj się dostosować. Przestań bujać w obłokach. Zacznij żyć rzeczywistością. To właśnie rozumieją inni. Rzeczywistość.
No dobrze. Czyli i ten naprawdę po prostu buja w obłokach i to jego wyobraźnia nam pokazuje różne rzeczy. E, to czytaliśmy, więc teraz zobaczymy to. Okej, czyli po prostu miłe słowa mamy. E, mówi, że przeprasza za to, że na niego nakrzyczała i żeby się na nią nie gniewał. Um, żeby czytał to za każdym razem, kiedy ona się po prostu zezłości, że ona go kocha. Tak jak każda mamy. Hmm. W którą stronę by teraz trzeba było iść? Nie chciałabym się zgubić tutaj. Okej, czy tutaj jest ścieżka? Prawdopodobnie jeżeli mamy jedną rzecz odkrytą po tej stronie, nie będzie tego tutaj za wiele. Albo i nie. O!
Dobrze, dotarliśmy na cmentarz. O nie, o nie, o nie, tutaj, tutaj coś, coś będzie. Się założę, że tutaj będą jakieś te... Um, jakieś duchy. Jestem tego w stu procentach pewna. Na co mnie tylko zastanawia? Na to jedno przejście yy, przez łuk. Nie wiem, czy będziemy się mogli tam wrócić, czy nie. Ale spróbujemy wejść. I znowu mam o wiele za, za ciem. Tutaj nic nie ma, ale tu jest. Jest zmniejszę tylko yy, tą gammę troszkę, żeby była tak jak poprzednio. Przejdźmy, nie przejdziemy się na górę. Hmm. Może jeszcze nie teraz mamy tu wejść. A to... Pędzel, wiadro. Tu. O! Okay, czyli tutaj po prostu... No coś musimy nakierować, ale...
Mhm. Okay. Czyli mamy jeszcze niepełny obraz z tego, co rozumiem. Tu coś mamy. Palone zapałki, olejarka, olej, ślepka, lampa olejowa. Była tam ta lampa, no. Czyli co teraz? I rozumiem, że teraz po nią idziemy, tak? O, to jeszcze zbadajmy. Zaprawa. Cegły. Porzucona praca. Teczki. To jest, to jest ten sam znak, co był na Gwiazda Bohemiańska. Krzyż Nerona. Wiara. O, o, no, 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 ja nie, ja tam nie idę, ja tam nie, o. I tego tu nie było. Ślady walki, ciski butów. Jeszcze raz zejdźmy do tego kościoła. Może możemy podnieść tą lampę. Um, bo y, nie za bardzo widzi mi się y, przechodzić jeszcze raz, znaczy schodzić tam na dół. Hmm. Nie ma na niej nic takiego. Proszę mnie nie straszyć. Proszę. Nie, nie za bardzo mi się to podoba. Ale dobra, zanieśmy to na miejsce, e, do którego przed chwilą byliśmy. Czy teraz może nam się coś tutaj...
Dalej nie mamy nic. Sprawdźmy może trochę dalej. Może nie będzie czegoś do szukania. Jak na razie nic nie widzę. Dalej nie chcę iść, bo prawdopodobnie to już przejdziemy do kolejnej części. Um. Czyli co, musimy zejść na dół, prawda? Hmm, tak bardzo nie chcę. Huu. Niech będzie. Nie, tam jest ciemno. Nie, tam jest ciemno, tam jest ciemno. To może zróbmy tak. Teraz zakończymy odcinek. E, też nie będzie to jakiś długi odcinek, a tu jest bardzo piękna sceneria, żeby zakończyć, e, taki cliffhanger. E, no, tak więc e, to prawdopodobnie będzie tyle w tym odcinku. E, ja was żegnam. Dziękuję za oglądanie. E, skrolujcie na to, żeby mnie zaobserwować. Dajcie lajki, komentujcie, jeżeli coś przeoczyłam. Jeżeli coś wam się podoba, coś się nie podoba, piszcie. A w następnym odcinku zejdziemy sobie na dół. I bo ja muszę się przygotować na to, że tutaj, jeżeli schodzimy na dół, to znaczy, że coś się stanie. Tak więc ja wam dziękuję za oglądanie, a wy trzymajcie się i miłego dnia. Pa, pa!